Cześć, witam Was serdecznie z tej strony KryptoBit. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym opowiedzieć o top moich projektach. Top projektach, o których e, będę tutaj mówił na tym kanale i w które będę inwestował e, moje pieniądze. No bo mamy ten projekt pięć lat do miliona e, polskich złotych. Słuchajcie, te wszystkie zawirowania, które były na w świecie kryptowalut, tak, ostatnie e, oczekiwania na obniżenie stóp procentowych, mamy dwadzieścia pięć. E, Fed obniżył, tak, mamy to spotkanie e, Trumpa z przywódcą Chin, tak, mm, i oczekiwania na podpisanie tej, e, tego porozumienia, tego, e, jeżeli mówimy o te cła i te inne wszystkie współprace, tak. No i to cały czas budzi tą kontrowersję na rynku. Wszyscy oczekują po prostu pozytywnego mm, scenariusza, pozytywnych rzeczy, no i pędzimy nadal do przodu. No i jak ja na to się zapatruję, moi drodzy? A więc przygotowałem tu kilka artykułów i pokrótce na, na podstawie tych artykułów, artykułach chciałbym Wam przybliżyć moją tutaj top dziesięć, załóżmy, tych projektów kryptowalutowych, w których ja będę widział swoje szanse, tak? No i moi drodzy, jakbyśmy sobie tu zaczęli od samego początku, to najpierw każdy z nas sobie zada pytanie, jaka jest przyszłość kryptowalut, moi, moi drodzy. I teraz, jak sobie tu zobaczymy, e, jakie krypto, ma, e, krypto mają przyszłość. I tu jasno jest wymienione Ethereum, Binance Coin, Cardano, Polkadot, Chainlink czy Solana. E, ja tutaj, ja bym e, sobie wykluczył tutaj Polkadot i powiem później, co ja bym widział, bo przecież tu Bitcoin chyba numerem jeden oczywiście, ale jeszcze są inne projekty, o których miałbym z Wami chęć tu porozmawiać. I tu mamy kryptowaluty, prognozy na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. No tu mamy zaakceptuj to wszystko. I mamy Bitcoin pojawia się na rynku w dwa tysiące dziewiątym, tu mamy wszystko opisane. I tu mamy prognozy kryptowalut, tak? Jak prognozujemy kursy kryptowalut. Jedną z metod jest analiza techniczna, analiza fundamentalna i analiza sentymentu, tak? I tu mamy, zobaczcie, przewidywania e, tych e, cen kryptowalut, tak? I prognoza, tak, maksymalna na dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące trzydziesty to mamy pięćset tysięcy dolarów, tak? Za Ethereum dziesięć, no i tu jakaś Shiba jest i tu jest jeszcze Dogecoin. Ja tylko Wam pokażę, jak e, mm, ludzie, którzy zajmują się e, profilaktyką, e, jakimś systemem, e, wiadomościami dotyczącymi świata kryptowalut, prognostują, e, prognoz, <laughs> Są prognostami, tak, na, na, na ceny w dwa tysiące trzydziestym roku. I to pokazuje nam, moi drodzy, że ten progres wzrostowy, e, ma jakieś znaczenie, jeżeli mówimy tu o pięciu latach, bo cały czas mówimy o dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące trzydziestym. Taki jest nas, nasz plan założenia i dlatego chciałem Wam pokazać. Jeżeli weźmiemy sobie przykładowo, moi drodzy, przykładowo mówię, te pięćset tysięcy na Bitcoinie, to jeżeli byśmy popatrzyli przez pryzmat kupowania tego w okolicach stu tysięcy, to mamy pięciokrotny wzrost. My celujemy, moi drodzy, wzrost około dziesięciu razy. jedenastu, no. Czyli mamy połowę, można by było powiedzieć. Połowę na Bitcoinie. No ale tutaj na Ethereum to mnie się nie wydaje, że będzie dziesięć tysięcy. Bo prognosty, e, i te wszystkie przewidywania gdzieś oscylują w granicach dwudziestu tysięcy. I teraz jakbyśmy sobie znowu wzięli, e, te cztery tysiące, to też mamy tylko razy pięć, moi drodzy. A jakby nie było razy pięć, no to maksymalnie razy dwa. I to pokazuje nam, że te wszystkie rzeczy, które są omawiane, pokazywane, mają jakąś tendencję wzrostową. I nie jest to, e, pokazywane w tendencji miesięcznej czy kilkumiesięcznej, tylko kilkuletniej, moi drodzy. I jak to już mówiłem w moim odcinku chyba, jeżeli mamy jakiś priorytet w swoim tutaj, e, życiu, to te priorytety powinny być realizowane z wyprzedzeniem do kilku lat, tak? No bo jak mówimy o jakichś państwach, jeżeli mówimy o jakimś planie, e, urbanistycznym, planie jakimś zagospodarowania makroekonomicznym, no nie wiem, w ogóle jakimkolwiek planem rozwojowym danego państwa, to te wszystkie plany są, albo powinny być, z wyprzedzeniem do dwudziestu pięciu lat, moi drodzy. dwudziestu pięciu lat, dobrze słyszycie, nie pięciu, nie dziesięciu, nie dekady, a dwudziestu pięciu. I teraz, jak będziemy sobie tutaj, e, otwierali i czytali, ile będzie wart Bitcoin i, i, i kryptowaluty w przyszłości, rankingi, e, czy kryptowaluty to przyszłość, czy tylko, zobaczcie, money, tak, Bitcoin nazywany cyfrowym złotem jest obecnie najbardziej popularną kryptowalutą, definicja kryptowalut, ich popularność. I jak sobie obejrzy, obejrzymy te wszystkie filmiki, które, e, cały czas mówią, e, nam, e, i, i mają przekaz taki, e, można powiedzieć, od tych influencerów, youtuberów, e, ludzi, którzy są w świecie kryptowalut, to nagle widzimy zmianę, e, ich wypowiedzi, e, wypowiedzi, których, że przecież ja nie chcę być tutaj super ekspertem, że ja jestem nieomylny, że ja jestem taki i, i, i inny, czy, czy tak dalej. To już nie jest ta narracja, że jestem Bogiem i, i tak dalej, tylko mówią, no ja chciałbym wskazać, że żeby zrozumieć, e, plan inwestycyjny, żeby, e, wprowadzić swój plan inwestycyjny, no to trzeba zrozumieć w ogóle świat kryptowalut.
I to był jeden, jeden z artykułów, o którym chciałem powiedzieć. Tu mamy drugi, e, czym jest B N B? I to też chciałem Wam e, przedstawić, na czym opiera się e, jeden z przykładowych projektów, w który będziemy tutaj inwestowali. Ale to za chwilę, bo jeszcze inną rzecz mam przygotowaną. Mam przygotowaną rzecz, o której się też głośno mówiło, czyli zarzuty dotyczące wycofania tokenów Kadena. I teraz chciałbym Wam uzmysłowić jedną rzecz. Tu mówimy o top jakichś projektach, które ja będę umieszczał w swoim portfelu, ale też trzeba powiedzieć, że niekiedy projekty, które pojawiają się na rynku, a tych projektów będzie się pojawiało w ciągu następnych pięciu lat ogromna ilość. Mamy teraz też sytuację z MetaMaskiem, który wprowadza możliwość zbierania punktów poprzez swapowanie, zapraszanie nowych gości, robienie transakcji i tak dalej, napędzanie tego pod airdrop, który ma się wydarzyć. Nikt nie mówi, jaki ten airdrop będzie. Na razie zbieramy punkty, levele i to ma zdyscyplinować oraz przekierować ludzi, którzy są rozwodnieni w różnych innych portfelach, w różnych innych giełdach, w różnych innych rzeczach, które są wokoło kryptowalutowe, do tego, żeby skupić się do jednego głównego portfela, czyli MetaMaska. No, zabieg na pewno jest jakiś mm, korzystny dla grupy osób, które rzeczywiście przetwarzają albo przepalają, bo już widziałem też ludzi, którzy jasno i oficjalnie piszą, moi drodzy, piszą, że przepalają po trzysta, po czterysta dolarów po to, żeby dobić jakieś levele i to levele wyższe już, bo e, nie te z, z tej dolnej półki, i piszą, że jasno to przepalają, że oni godzą się od samego początku, że te pieniądze mogą zostać po prostu przepalone, stracone, tak? Bo nawet jak otrzyma ten e, bonus, który będzie na MetaMasku e, skumulowany, no to nie wiadomo, jak wielki on będzie i jak to będzie podzielone poprzez te levele i poprzez te punkty, które będziemy zdobywali. No nie jest to wyjaśnione, jest to tylko i wyłącznie rzucone, tylko i wyłącznie w sensie takim zbieraj, wymieniaj, nabijaj, a nagroda cię nie ominie. I to wszystko, moi drodzy. I teraz mówiąc dalej o tym, o tej technologii, chciałbym też zauważyć, że nie wszystko złote, co się świeci, moi drodzy. No niestety mamy tu przykład Kadeny, która pokazała po jakimś czasie i te całe wpisy, które się pojawiały, że od samego początku to była fikcja, że od samego początku te, ci ludzie, którzy to organizowali, którzy to wszystko firmowali swoim nazwiskiem i to przedsięwzięcie miało za zadanie przyciągnąć jak największą społeczność i jak największe pieniądze, były one wycofywane, a te mrzonki i obietnice były od samego początku kłamstwem. I to chciałem zwrócić Wam uwagę, że to też jest istotnym kluczem do tego, żeby podejmować racjonalne decyzje. Oczywiście mówi się o tym, żeby e, szukać nowych rozwiązań. Ja czytam na, też na, e, w internecie różnego rodzaju e, wpisy, że ludzie e, widzą tą, tą sztuczną inteligencję, ten A I, który pozwala e, wprowadzać nowe możliwości do świata kryptowalut, nowe rozwiązania i nowe rzeczy, tak? I, i to jest obarczone tym y, progresem y, zamykania rynku pracy, y, miejsc pracy, znaczy się, a e, przetwarzania. I to, co widzimy teraz na e, świecie, w świecie kryptowalut, to ja sobie otworzę Ethereum, to mamy zjazd cenowy. I moi drodzy, e, to, co zostało powiedziane, to, co zostało obwieszczone, nie jest wystarczającym do tego, żebyśmy pociągnęli ten rynek dalej. I teraz jaki scenariusz jest dalej? No pokazywałem Wam moje wejścia i moje otworzone pozycje i dokładam cały czas swoje pieniądze, które tylko mogę i wpłaciłem znowu następne czterysta dolarów, moi drodzy. Dostałem ee, zastrzyk finansowy i mogłem sobie na to pozwolić i mam to i będę czekał na to, żeby je zamienić po prostu na Ethereum. I na razie skupiam się tylko i wyłącznie na Ethereum. Dlaczego, moi drodzy? To też jest kluczowe do tego, że jeżeli mówimy o sytuacji globalnej na rynku finansowym, to trzeba sobie uwzględnić dwie rzeczy, moi drodzy. Upadek dolara i upadek pieniądza fiducjonarnego. I hegemonia dolara kończy się w dwóch aspektach. Pierwszym to BRICS oraz uznanie juana chińskiego jako, jako pieniądza rozliczeniowego. I to e, ma spowodować, że instytucje e, w Stanach Zjednoczonych będą opierały swoje finanse, rozliczenia, przekazy i tak dalej o system e, kryptowalutowy, tak? O cały system finansowy kryptowalutowy, o stablecoiny, tak można by było powiedzieć. Pokrótce, to jest szereg y, temat, rzeka i omawianie i, i tego, ale chciałbym to pokrótce Wam powiedzieć. I teraz największym blockchainem i największym systemem, który może pozwolić na ominięcie właśnie wielu rzeczy, to co robią Chiny i to co robi na przykład BRICS, czyli ominięcie dolara w rozliczeniu e, światowym, to będzie świat kryptowalut. Czytaj stablecoiny. I teraz, żeby stworzyć system, który jest odpowiednio przygotowany, bezpieczny, e, przepustowy i tak dalej, no to trzeba mieć jakiegoś czołowego gracza na rynku e, świata kryptowalut. Tym czołowym graczem okazuje się, że jest Ethereum, moi drodzy. I ja nie mówię tutaj o przechowywaniu e, wartości przez Bitcoin, tylko mówię tutaj o użyteczności e, w świecie finansów, tak?
Również mówi się coraz bardziej o tokenizacji, tak? Ale to też będzie musiało być zbudowane na jakimś blockchainie, moi drodzy. Projekt, który będzie się tym zajmował głównie, będzie zbudowany na blockchainie. Największym akcjonariuszem całego systemu i dobrze zbudowanym i prosperującym jest na razie Ethereum. Oczywiście mamy gdzieś Binance Smart Chain, tak? I o tym też nie zapominajmy. I o tym też miejmy gdzieś to z tyłu głowy. I mamy też Solanę, moi drodzy. I to też jest gracz, który może na tym rynku namieszać. A więc dlatego ja mówię o tych top moich projektach, to mówię o projektach, które mają realne szanse zaistnienia, bo mają podwaliny pod to, żeby zbudować to, co jest niezbędne. No niezbędne, moi drodzy. I teraz jak sobie tutaj patrzymy na to, co się dzieje na Ethereum, to przejdźmy sobie do kup. Ja tu otworzyłem sobie te pozycje i pokazywałem i nadal pokazuję. Otworzyłem następną pozycję na trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć, moi drodzy. trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć. Jeżeli uda mi się kupić za taką kwotę, no to będę dalej happy i dalej będę sobie budował te moje e, ilości Ethereum. Ktoś może powiedzieć, dlaczego nie dywersyfikuję portfela i kupuję tylko i wyłącznie jeden projekt. Będę go dywersyfikował, moi drodzy. To trwa, będzie trwało pięć lat. Dzisiaj, moim zdaniem, najlepszą okazją na zakup e, projektów e, kryptowalutowych jest zakup Ethereum w tym momencie. O, uważam, że jest to odpowiednia cena, jeżeli uwzględnimy te wszystkie spadki, które mogą nastąpić, uwzględnimy swoje pozycje, jest to odpowiednia cena do tego, żeby kupować ten projekt. I nie mówię, że będę zawsze tylko kupował Ethereum, bo Ethereum jest moim kluczowym aspektem, ale chciałbym powiedzieć o reszcie. Na pewno to będzie Binance Smart Chain, na pewno to będzie Solana, na pewno to będzie X R P, na pewno to będzie Chainlink, na pewno to będzie Cardano. Zastanawiam się jeszcze nad Hederą Bar, tak? Gdzieś też po głowie chodzi mi Algorand, tak? To, to jest tutaj wymienione, ale to nie znaczy, że nie patrzę też również na inne projekty. No mówi się o Ondo też, ale no ten, ten rynek R W A, tak? Ale przecież to jest cały czas wiele, wiele rzeczy jeszcze do przerobienia. Wiele współprac i wiele wyjaśnień, które będą się pojawiały na tym rynku. I warto sobie gdzieś to wszystko poukładać i być na to przygotowanym. Chciałbym też powiedzieć jeszcze jedną rzecz, o której mówiłem i o której chciał, chciałbym też nadmienić, bo przygotowałem artykuł, to to jest to, co nazywamy shitcoinami, moi drodzy. Co to jest shitcoin? To pejoratywny termin używany do określenia kryptowalut o niewielkiej lub zerowej wartości, która zazwyczaj nie ma jasnego celu, użyteczności ani solidnej technologii. Są one często tworzone jako szybkie schematy zarabiania pieniędzy, napędzane wyłącznie spekulacją i marketingiem, a nie rzeczywistym popytem. I Też, moi drodzy, coraz więcej osób pokazuje, że robi zwroty na tradingu właśnie na takich e, projektach, które są nazywane shitcoinami. I ludzie, którzy mówią o jakimś projekcie, że jest shitem, to zazwyczaj mylą wiele pojęć, bo ten shitcoin ma wiele podstaw i wiele różnych argumentów do tego, żeby nazwać ten projekt jeden, drugi, trzeci czy czwarty, bo jeden będzie typowym shitcoinem, który istnieje pięć minut, a drugi, który jest nazwany shitcoinem, bo po prostu pojawia się w sferze jakiegoś presale'a, jakiegoś e, fazy kupowania wczesnego, tak? I nie ma ogromnej bazy społeczeństwa na samym początku, nie oferuje nowego blockchaina, nie oferuje rozwiązań zbudowanych na jakimś ramieniu jakiejś L jeden czy L dwa, no i to już jest przez niektórych też nazywane shitcoinem. Więc warto sobie to wszystko prze, przeanalizować, warto sobie to wszystko charakterystyczne, cechy charakterystyczne shitcoinów, wartości często sztuczne, zawyżone, opiera się na spekulacji, brak użyteczności, słaba technologia, zależność od mediów społecznościowych, podatność na manipulacje. No i tu mamy przykłady tych shitcoinów, tak? I to też chciałbym Wam powiedzieć. Ja na, jak, ja na razie, moi drodzy, ten temat shitcoinów zostawiam sobie z boku, ale to nie znaczy, że jeżeli będzie okazja do zrobienia czegoś na jakimś shitcoinie, a jeżeli będzie fala taka, która będzie ciągła za sobą ogromną ilość projektów na plusie, bo będą dobre wiadomości, będą dobre wyniki makroekonomiczne i tak dalej, i tak dalej, no to być może znajdzie się taki projekt, który będzie nazywany shitcoinem, a który da nam zarobić maksymalnie od razu razy dziesięć albo razy sto i załatwi nasz problem pięcioletni w jakimś stopniu znaczeniu, bo przecież nie zainwestujemy wszystkich pieniędzy w takiego shitcoina, ale jeżeli będzie to jakiś ułamek naszej kwoty, no to przybliży nas do tego głównego celu. I, i z tym sobie też trzeba poradzić, moi drodzy. To, że coś się, jak ktoś coś nazywa, to nie znaczy, że my tak samo na to wszystko mamy patrzeć. To nasze spojrzenie powinno być indywidualne. I to, co ja Wam powiedziałem, przecież nie każdy będzie musiał kupować Bitcoina, Ethereum, Binance Smart Chaina czy, czy inne, bo jak sobie otworzymy, moi drodzy, CoinGecko, jeżeli spojrzymy sobie na projekty, które są w pierwszej setce, no to zobaczcie, no może ktoś sobie kupować, nie wiem, Doge'a, może ktoś chce kupować na przykład e, Hyper, tak? Może sobie ktoś kupować na przykład X L M, albo sobie będzie kupował Sui, albo niektórzy będą sobie kupili Avaxa, Litecoina. No tych projektów jest olbrzymia ilość, Tona.
I jeszcze chciałbym się, tutaj akurat nie miałem powiedzieć, jeszcze chciałbym też zwrócić uwagę na projekt Kronosa, czyli C R O. I tam też się zastanawiam nad jakimś udziałem. Jest to typowy projekt amerykański, który ma po, gdzieś poniekąd jakieś zażyłości tutaj lekkie z Trumpem, bo to było ostatnio nawet mówione, że mają coś wspólnie tworzyć i to też gdzieś mi się wydaje, że ma jakieś znaczenie. Mamy przecież tutaj e, Aave, mamy e, tokeny giełdowe, no B G B, e, mamy tutaj przecież i M T, M, M N T, tak? No te, te różne rzeczy, które będą się pojawiały na naszym tutaj, mamy Nira, tak? W naszym portfelu są tylko i wyłącznie uwarunkowane waszym spojrzeniem. Przecież ja nie mówię, że ja mam tylko i wyłącznie rację. I, i to jest też kluczowym aspektem do tego, żeby zrozumieć, tak? Ja przede wszystkim powiedziałem, będę się skupiał na Ethereum, a później to na pewno będą te projekty, które wymieniałem. Ale będę dokładał też projekty, które mają jakieś znaczenie, bo przecież przez jakiś czas fajnym e, rozwiązaniem e, był Jupiter, tak? No naprawdę można było tam zrobić pięć iksów bez żadnego problemu. I, i to nie było jakimś tam fenomenem tego. Ale no to wszystko gdzieś widzimy, że zmienia się. Zmieniają się różnego rodzaju wizje, różnego rodzaju alternatywy dla pewnych projektów, tak? Pojawiają się nowe, które mają szybsze rozwiązania. Nie wiem, no to, co jest firmowane też przez różne osoby. No, mamy tego Astera, który też był promowany przez C Z Binance'a, tak? I to ma nam uświadomić, że są pewne okazje. I tych okazji, jeżeli jesteś pewien na sto procent, że no rzeczywiście e, chciałbym w to zainwestować, ale to jest moja indywidualna decyzja, no to też nie warto marnować. Tak? Ja nie mówię, że mamy wykluczyć to wszystko, co jest poza tym top ileś e, i, i, i patrzeć tylko i wyłącznie na to, ale ten poziom ryzyka trzeba sobie rozłożyć konsekwentnie w, w sposób taki, żeby to nie zaburzyło waszego portfela, żeby to nie było, że ryzyko to osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent, a dziesięć procent to tylko ta racjonalne inwestowanie. Ja myślę, że ta baza powinna być właśnie w stosunku osiemdziesiąt do dwudziestu, osiemdziesiąt racjonalne, dwadzieścia ryzyko, co nie zaburzy waszego portfela, waszego schematu, a nawet jak to dwadzieścia procent się straci, to nie jest to tak wielkim bole-, bolączką, jak osiemdziesiąt straci na samym starcie. I to można sobie przeczytać na różnych wpisach, nie wiem, na Binance nawet ludzie, którzy piszą, że chcieli po prostu pokonać system, chcieli, no, jednym trade'em załatwić wszystko, tak? E, od razu uzależnienie się od rynku finansowego, od pracodawcy, od, od po prostu życia na tak, jak się chce. No, czasami nie da się tego zrobić w ciągu jednej chwili, jednego trade'a, ale warto to gdzieś tam sobie kalkulować i rozmyślać, tak? Na pewno tych projektów będzie coraz więcej. No i przede wszystkim, co jeszcze jest kluczowe, moi drodzy, no to to wasza komunikacja. No jeżeli wy nie będziecie się komunikowali, nie będziecie dawali łapek w górę, nie będzie tego komentarza, który jest znaczący dla kanału YouTube, no to do widzenia, cześć, ba i, i nie widzimy się. Także tyle dzisiaj chciałbym powiedzieć. Czekajmy to, co przyniesie dzień, ale też to niech nie będzie tylko wyznacznikiem naszego planu, tak? Nasz plan jest zbudowany na to, że jestem przygotowany na każde warunki tutaj na tej giełdzie, tak? Czy, czy, czy na innej, czy, czy w ogóle w zakupie świata kryptowalut. Korzystajmy z okazji, z promocji, korzystajmy, ustawiajmy swoje pozycje, ale też i realizujmy zyski. Dziękuję serdecznie, do następnego, cześć.